Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Don't Starve Shortsów. Jak widzicie, jesteśmy we wiosce. Kontynuowałam zwiedzanie, pozbierałam sobie tyle jagód, ile tylko dałam radę, ponieważ ta postać bardzo szybko głodnieje. Co jest zaskakujące dla mnie, bo nie spodziewałam się. Oczywiście pozbierałam trochę drewna, będąc poza domem, ponieważ cały czas się boję, żeby mi ten żywiec nie wyskoczył, więc staram się w jakiejś odległości je zbierać, ale... Ojejku, przepraszam, super ziewanie na odcinku, ale nie wiem, czy to się nie nalicza przypadkiem na mapę. Jeśli wiecie, macie pojęcie, to dajcie znaka. Musiałam oczywiście wyrzucić mój parasol, który się nie przydał, a zbierałam na niego po prostu cały ten deszcz, który był, tak strasznie się streszczałam, to chyba w poprzednim odcinku albo jeszcze wcześniejszym. Tak bardzo się streszczałam i co? Udało mi się uzbierać kwiatki akurat w momencie, jak deszcz przestał padać, także super. No i jak stwierdziłam, że króla nie ma, zajęłam się powrotem do domu, po drodze zbierając, odkrywając te granice. Miałam nadzieję na jakieś biegacze stepowe, no ale trudno, żaden się nie trafił. Wracałam do domciu, prawda, pozbierałam kubki z tego, co pamiętam. No i tak bardziej organizacyjnie wyrosły mi warzywka, więc zapewne je zbiorę. Poprzepalałam oczywiście na bieżąco, naprawiłam sobie mózg, który był w stanie dość kiepskim, oraz wpadłam na genialny pomysł, który będę uskuteczniać w następnym odcinku, czyli wyjadanie z lodówki, bo mi się nie chce trzymać rzeczy w ekwipunku. No i oczywiście gonitwa za biegaczami, no bo inaczej być nie mogło. No i co, chyba tyle wydarzyło się w tym odcinku. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach, no i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!